Marcin Krzemiński, Otwarta Antena, serdecznie zapraszam. Praca w 4, a nie 5 dni w tygodniu przy takim samym wynagrodzeniu. Brzmi to wspaniale, prawda? Ale czy rzeczywiście jest realne? Tak sądzi Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, które od tego miesiąca wprowadziło program pilotażowy dla zainteresowanych podmiotów. O potencjale, ale i wątpliwościach związanych z krótszym czasem pracy porozmawiam z moimi i Państwa gośćmi, z którymi się dzisiaj łączymy. Są nimi prezydent Leszna Grzegorz Rusiecki. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam pana, witam naszych widzów.
Witam serdecznie. I pan profesor Marcin Gołembski z Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu. Dobry wieczór, witam.
Witam serdecznie pana redaktora, witam wszystkich państwa.
A to jest oczywiście program Otwarta Antena, drodzy Państwo, więc niezmiennie czekamy też na Państwa telefony, pytania, komentarze. Nasz numer niezmiennie to 61 221 22 22. Jesteśmy też oczywiście obecni w internecie, na YouTubie i na TikToku. Tam w trakcie transmisji na żywo także można zostawiać swoje komentarze i pytania. Co ciekawsze, oczywiście też przekażemy naszym rozmówcom. Drodzy panowie, to zacznę od pana prezydenta Leszna, pana Grzegorza Rusieckiego. Panie prezydencie, bo w waszym urzędzie miejskim już od ponad roku obowiązuje krótszy czas pracy, prawda? Jak to u was dokładnie wygląda? Jak udało się u was to pogodzić z ilością obowiązków?
No ja przede wszystkim chciałbym poinformować państwa i pana redaktora, że rok temu, kiedy objąłem funkcję prezydenta miasta, przyjrzałem się bardzo dobrze strukturze zatrudnienia i w zasadzie w krótkim czasie, bo w ciągu 4 miesięcy zatrudnienie w Urzędzie Miasta spadło z 311 etatów do 293, a więc zaczęliśmy od racjonalizacji zatrudnienia. I drugim etapem wprowadzonym dokładnie 1 lipca ubiegłego roku było skrócenie czasu pracy. Na początku był to pilotaż 3-miesięczny. Skróciliśmy czas pracy w ten sposób, że pracujemy 5 dni w tygodniu po 7 godzin. Przy czym wydłużyłem czas pracy Urzędu Miasta w poniedziałki. On był otwarty zawsze do 15:30. Teraz w każdy poniedziałek urząd jest otwarty do godziny 17, tak żeby każdy mieszkaniec, każdy klient miał swobodny dostęp do Urzędu Miasta. I po tych 3 miesiącach pilotażu uznaliśmy, że wszystkie procedury są tak samo realizowane, decyzje administracyjne wydawane są w tych samych terminach. Nie ma żadnych opóźnień, w związku z tym wprowadziliśmy go bezterminowo. Przyznam szczerze, mam ogromną satysfakcję, wielką dumę, że byliśmy pierwszym podmiotem w Polsce, który taki 7-godzinny czas pracy wprowadził. Bardzo się cieszę, że w ciągu tego roku przybywa kolejnych instytucji, nie tylko samorządowych, ale również prywatnych, które chcą w ten sposób działać na korzyść pracownika, bo przecież ideą jest tutaj właśnie ta idea work-life balance, czyli tego momentu, w którym po pracy mamy więcej czasu dla siebie, dla rodziny, dla najbliższych, na realizację własnych pasji.
Dobrze, panie prezydencie, ale to cały czas nie są 4 dni w tygodniu, tylko 5 dni w tygodniu, tylko o jedną godzinę krócej w ciągu dnia, prawda?
Muszę też zaznaczyć,
Czyli to jeszcze nie jest ten pełen wymiar, o którym mówi ministerstwo.
jeżeli chciałby pan zapytać, jakie jest moje zdanie, to moim zdaniem generalnie należałoby zmodyfikować kodeks pracy, stworzyć bardziej elastyczne formy zatrudnienia. Być może w niektórych przedsiębiorstwach sprawdzi się model taki jak u nas w Lesznie, czyli 5 dni w tygodniu po 7 godzin. Być może w niektórych przedsiębiorstwach czy firmach sprawdzi się model 4 dni w tygodniu po 8 albo po 9 godzin. Być może w niektórych przedsiębiorstwach, tam gdzie trzeba zapewnić no, jakby ciągłość produkcji, trzeba będzie pozostać przy systemie 5 razy 8. Ale dlaczego mamy narzucać pracodawcy rozwiązania? Przecież tak jak pracodawca zachęca swojego pracownika chociażby wysokością wynagrodzenia, tak samo takim elementem, który zachęca do tego, aby podjąć pracę właśnie u niego, może być czas pracy.
Dobrze, czyli panie prezydencie, pan jest przeciwny temu, żeby robić to ustawowo sztywno. A panie profesorze, ja mam do pana pytanie. Pan jak uważa, to jest dobry pomysł, idzie to w dobrym kierunku? Czy rzeczywiście, tak jak mówił pan prezydent Rusiecki, nie warto narzucać pracodawcy, co ma robić, tylko on powinien sam uatrakcyjniać tą ofertę dla pracownika, żeby ten w tej pracy, w tej firmie czuł się lepiej?
Ja przede wszystkim bardzo dziękuję panu prezydentowi za ten głos, ponieważ nie będę tym tak zwanym złym gliną, który będzie mówił o zagrożeniach związanych z narzucaniem legislacyjnym czy systemowym rozwiązań. Skracanie czasu pracy, czy to do 7 godzin 5 dni w tygodniu, czy do 4 dni, to tych modeli jest kilka. Natomiast co do zasady przestrzegałbym przed systemowym rozwiązaniem. Ze względu na to, że to generuje bardzo duże zagrożenia, zarówno ze strony ekonomicznej i gospodarczej, gdzie można by było w skrócie powiedzieć, że wszystko by się stało 20% droższe, a poza tym niosłoby ze sobą wysokie koszty społeczne, dlatego że są niektóre gałęzie i niektóre rodzaje działalności, które potocznie można nazwać branżami, w których wprowadzanie takich elastycznych rozwiązań czy skracanie czasu pracy jest bardzo trudne czy wręcz niemożliwe, co by powodowało, że nierówności pewne społeczne, że w niektórych miejscach mielibyśmy ten czterodniowy tydzień pracy, a w niektórych nie. I konsekwencje tego społeczne są dzisiaj trudne do przewidzenia, natomiast na pewno nie nastrajają optymistycznie. W związku z powyższym ja zdecydowanie uważam, że rozwiązanie tak, natomiast dobrowolność pozostawiona bez ingerencji władz państwowych.
Dobrze, panie profesorze, czyli pan się zgadza z panem prezydentem, a mamy na linii naszego widza. Zobaczymy, jakie jest jego zdanie. Słuchamy. Dobry wieczór, Otwarta Antena jest pana. O, czyli jednak okazuje się, że nasz widz albo ma odmienne zdanie, albo po prostu niestety się rozłączył. Dobrze, panowie, ale panie profesorze, tak jak pan wspomniał, są różne branże, są różne miejsca pracy. Ja też jestem przedstawicielem branży, która niekoniecznie pracuje 5 dni w tygodniu, niekoniecznie ma wolne soboty, niekoniecznie ma wolne niedziele, a nawet i święta. Jeżeli jednak ministerstwo jeżeli jednak udałoby się ostatecznie przeforsować, nie tylko w ramach pilotażu, ale projektu, ale konkretnej ustawy, ten czterodniowy tydzień pracy, to jak to w efekcie rozwiązać? Panie profesorze, jak pan myśli? Czy jest taka możliwość?
To znaczy możliwość oczywiście jest, natomiast tak jak wspomniałem, wiąże się to niejednokrotnie z bardzo dużymi kosztami, bo żeby zrekompensować te wolne, można powiedzieć już, czy te godziny, ten budżet czasu pracy, no to niejednokrotnie w wielu sytuacjach trzeba będzie zwiększyć zatrudnienie. I zwiększyć zatrudnienie to też będzie większe obciążenie pracą na wielu stanowiskach, ponieważ tak naprawdę pracy zostanie tyle samo, a czas zostanie skrócony. I tak jak wspomniałem, najczęściej ten koszt, zwiększony koszt przerzucany jest w cenach dóbr i usług na obywateli. W związku z powyższym takie realne zagrożenie by istniało w związku z powyższym, tak jak wspomniałem wcześniej.
No dobrze, panie profesorze, ale to czy ten mityczny work, właściwie nie mityczny, no ale ten work balance, o którym wielu mówi, wielu polityków, wielu także przedsiębiorców, ale też przede wszystkim społeczników, aktywistów, byłby, rozumiem, w ten sposób zaburzony po prostu.
Tak, to znaczy, tak jak wspomniałem, nic nie blokuje, dlatego ja jestem troszeczkę zaskoczony chęcią takiego, powiedziałbym, bardzo stanowczego wprowadzania to w wersji systemowej, w wersji legislacyjnej, ponieważ zachęcanie, czy umożliwienie, czy wręcz powiedziałbym prawne ułatwienie wprowadzania elastycznych rozwiązań w odniesieniu do czasu pracy, absolutnie jestem zwolennikiem tego rodzaju rozwiązań. Zresztą tak jak jeszcze zanim ruszył pilotaż rządowy, to przecież tak jak wspomniał pan redaktor, reprezentuje Uniwersytet Ekonomiczny w Poznaniu i też już jest znany na całą Polskę przykład poznańskiego Herbapolu, który wprowadził, można powiedzieć, dobrowolnie czy samodzielnie ten czterodniowy tydzień pracy i teraz wszyscy pilnie obserwujemy, jakie efekty to przynosi. W związku z powyższym wydaje mi się, że forsowanie powiedziałbym, takie, można powiedzieć, trochę na siłę, może przynieść więcej szkód niż pożytku. I tutaj, jeżeli pan redaktor pozwoli, to na początku chciałbym nawiązać do wolnych sobót, które niestety błędnie trochę myślimy, że mamy...
Tak, rozmawialiśmy o tym, 50 lat mija.
No właśnie nie do końca 50 lat. Dlatego, że 50 lat w 1973 dokładnie rozpoczęto pracę nad uwalnianiem w cudzysłowie sobót i tak naprawdę pełna wolna sobota została wprowadzona w 1989 roku. Dlatego to był stopniowy proces. Na początku była to jedna wolna sobota w miesiącu i tak stopniowo latami się to wprowadzało. Właściwie potem, przepraszam, na początku to były dwie wolne soboty w miesiącu w roku. Potem to były trzy i tak dalej, i tak dalej. W 100% Polakom, powiedzmy, dano sobotę wolną w 1989 roku. Dlatego tutaj nawet jeżeli chcielibyśmy wprowadzać coś w modelu systemowym, to żeby nie było drastycznych konsekwencji społecznych i gospodarczych, to zajmie lata, mówiąc w dużym skrócie.
Stopniowo po prostu wprowadzać. Tak. Panie prezydencie, to ja teraz mam do pana pytanie, bo pan jako samorządowiec jest blisko swoich mieszkańców, blisko przedsiębiorców. Rozmawiał pan z nimi, głównie z przedsiębiorcami, na temat tego rządowego pilotażu, tego programu. Jakieś głosy szczególne płyną w tej kwestii? Halo, panie prezydencie?
Chciałem zaznaczyć w zeszłym roku jako w pierwszej instytucji 7-godzinnego czasu pracy. Tak, halo, słyszymy się? Halo? Tak, ja jestem.
Tak, już słyszymy się, już wrócił pan do nas.
Jestem. Tak. Chciałem podkreślić, że wprowadzenie w zeszłym roku tego pilotażu w Lesznie 7-godzinnego czasu pracy to jednak była chęć wywołania tej dyskusji w Polsce na temat czasu pracy. Ja bym dzisiaj nie był totalnym przeciwnikiem tego pilotażu, który ministerstwo próbuje wprowadzić. Natomiast zgadzam się, że efektem tego pilotażu powinna być jednak elastyczna forma zatrudnienia, bo raz jeszcze powtórzę, no być może w takich instytucjach jak samorząd, gdzie mamy ograniczone możliwości płacowe, tym elementem, który skłoni pracownika do tego, aby podjąć pracę w urzędzie, będzie właśnie skrócony czas pracy. Ale potrafię sobie wyobrazić przedsiębiorstwo, które pracuje w systemie ciągłym, gdzie ten 8-godzinny czas pracy pewnie będzie musiał być zachowany. Dzisiaj mamy już systemy różne. Mamy system pracy 12-godzinny, mamy system pracy 24-godzinny w przypadku służb mundurowych chociażby, więc tych czasów jest rzeczywiście mnóstwo, natomiast wydaje się, że ta elastyczność powinna być. Jeżeli chodzi o mieszkańców Leszna, to nie słyszałem żadnych negatywnych komentarzy, oprócz czasami lekkiej zazdrości, że na przykład latem, bo w miesiącach lipcu i sierpniu pracujemy codziennie od 7 do 14 i w poniedziałki do godziny 17, właśnie po to, żeby troszeczkę szybciej w to lato skończyć pracę, żeby mieć czas właśnie na swoje pasje, na spotkanie z rodziną. Natomiast w ciągu roku, czyli od września do czerwca, Od wtorku do piątku. Przedsiębiorcy oczywiście podejmują decyzje we własnym zakresie. Ja nie byłbym zwolennikiem takich, powiedziałbym, sztywnych metod narzucania komukolwiek jakichś rozwiązań. Ja jestem głęboko przekonany, to o czym mówi pan profesor, że czasami pewne procesy wymagają przekonania się i
Wymagają czasu po prostu.
nawet jeśli dzisiaj ktoś nie dokona go sprawdza, dlatego że my, proszę państwa, nie płacimy w urzędzie za godzinę pracy, tylko za pracę wykonaną. Więc jeżeli tą samą pracę możemy wykonać 7 godzin, to dlaczego mamy pracować 8?
Dobrze, to ja do pana profesora pytanie jakby troszeczkę odbić w drugą stronę, a właściwie odbić w stronę państwa, w stronę gospodarki Polski. Czy taka decyzja rządzących nie będzie miała złych skutków właśnie dla gospodarki? Bo my cały czas jeszcze mimo wszystko jesteśmy krajem na dorobku, prawda?
Tak, to jest słuszna uwaga. Według wielu ekspertów czy środowisk to jeszcze nie jest ten czas. To jeszcze nie jest ten czas. My jeszcze powinniśmy czerpać korzyści z faktu, że bardzo szybko się rozwijamy. I oczywiście z drobnymi perturbacjami, to już temat na osobną dyskusję, natomiast rzeczywiście są głosy, że to jeszcze nie jest ten czas, że jeszcze mamy zbyt dużo do zrobienia w niektórych sektorach. Chociażby proszę zwrócić uwagę, co by się stało, gdyby wprowadzić czterodniowy tydzień pracy w sektorze służby zdrowia. No to już mamy, no bo jeżeli wprowadzamy systemowe rozwiązanie, wprowadzamy dla wszystkich, bo my poruszaliśmy teraz głównie firmy, czy ja poruszałem przykłady, czy podawałem przykłady firm komercyjnych, natomiast co do zasady też jestem oczywiście zwolennikiem, ponieważ jest wiele korzyści. Tak jak pan prezydent powiedział, my też to badamy, czy work-life balance, czy produktywność i wydajność pracowników, którzy pracują krócej, co do zasady w krótkim okresie rośnie. I to jak najbardziej to są korzyści i absolutnie nie jestem przeciwnikiem tego typu rozwiązań. Natomiast z perspektywy polskiej gospodarki, w moim odczuciu, to jest moje zdanie, myślę, że to jeszcze troszeczkę za wcześnie na to, żeby taki model wprowadzać. Chociażby weźmy jako pierwszy przykład Francji, tak, która wprowadziła 35-godzinny tydzień pracy kilka lat temu, czy może kilkanaście lat temu. Natomiast jest to gospodarka, która się rozwija setkami lat, natomiast my mamy, jaką mamy historię gospodarki wolnorynkowej, wszyscy wiemy.
No właśnie chciałem zapytać się o doświadczenia innych krajów. Powiedział pan, panie profesorze, o Francji, ale to nie jest jedyny kraj, prawda, który próbował. Z tego co pamiętam, to chyba Skandynawia też. Skandynawskie kraje próbowały eksperymentować. Nie wiem, jak to wyglądało do końca.
Tak, to znaczy tak, to są, Skandynawia jest, w ogóle kraje skandynawskie są liderami w zakresie tych rozwiązań, powiedziałbym, okołospołecznych czy takich prospołecznych i też te testy skróconego czasu pracy tam są prowadzone cały czas. To nie jest, że próbowali, a już nie próbują. Przy czym rzeczywiście mam, mówiąc szczerze, ograniczony dostęp do efektów czy wyników w chwili obecnej. Z tego, co mi wiadomo, czterodniowego tygodnia pracy jeszcze tam nie wprowadzono w żadnym kraju skandynawskim, więc gdzie oni również mają doświadczenie dużo większe niż my, co też powinno dać nam jako Polakom trochę do myślenia, czy to na pewno jest czas na systemowe, takie powiedziałbym, bardzo całościowe rozwiązania.
Sporo do myślenia, prawda? Panie prezydencie, ja jeszcze wrócę do tego czasu pracy, który jest u was w urzędzie, ale pod kątem samopoczucia pracowników. Jakie pan ma sygnały? Czy oni lepiej się czują, jeżeli mniej pracują, jeżeli, co prawda ten tydzień pracy pozostał pięciodniowy, ale te godziny pracy są krótsze. Jakie są sygnały od nich płynące?
Ja zanim odpowiem na pytanie pana redaktora, pozwolę się tutaj odnieść do słów pana profesora. Wydaje mi się, panie profesorze, że nigdy nie będzie dobrego momentu na to, żeby wprowadzić te rozwiązania. Trzeba zacząć. Ja się zgadzam, że to powinien być proces, ale zawsze przychodzi ten moment, w którym trzeba rozpocząć i wydaje się, że dobrze, że ten moment nadszedł. Jeżeli chodzi o pracowników, to 97% z ankiet takich anonimowych wyraziło satysfakcję z tego rozwiązania. Na pewno jest to dla nich bardzo wymagające, bo tak jak wspomniałem, ilość decyzji administracyjnych przecież nie spadła, więc to, co do tej pory robili w 8 godzin, muszą zrobić w 7, ale nie odbija się to w żaden sposób na jakości pracy, nie wpływają skargi, nie są te decyzje uchylane. Więc myślę, że wszyscy są szczęśliwi. Wydaje też się, że dla klienta urzędu nie ma znaczenia, czy urzędnik pracuje 7 godzin, tylko jaka jest dostępność urzędu, a tam, jak wspomniałem, również zwiększyliśmy.
Dobrze, drodzy panowie, mamy komentarz na YouTubie pozostawiony przez jedną z osób nas oglądających. Przeczytam. Problem jest podobny jak zakończenie zmian czasu letniego na zimowy, czyli żaden, a podchody do tego są od lat. Wystarczy zmienić te 40 godzin na 35 godzin i pozwolić się firmom zorganizować na nowo. Panie profesorze, to jest rzeczywiście takie łatwe, jak pisze nasz widz?
Czy powiem szczerze, gdyby to było takie proste i oczywiście mamy przykłady, no wolny rynek ma bardzo dużą zdolność do samoregulacji, tak, i przedsiębiorstwa się dostosują, te zdolności adaptacyjne przedsiębiorstw są bardzo duże. Przy czym przedsiębiorczość jako taka, tak jak wspomniałem, bardzo ma niską tolerancję na wszelakiego rodzaju przymusy. Tak? W momencie, w którym znaczy już wiele przedsiębiorstw testuje rozwiązania w zakresie czasu pracy. Ja tu się zgodzę z panem prezydentem, że bardzo często firmy, widząc w tym korzyść, oferują krótszy czas pracy jako benefit, tak? Chociażby rekompensujący niższe wynagrodzenia. I tutaj no, na pewno nie można ująć trafności, że dajmy 35 godzin, a przedsiębiorcy się zorganizują. No oczywiście, że się zorganizują w pewnym momencie, natomiast tutaj no, nie jest to mimo wszystko według mojego uznania uproszczenie, takie dosyć, dosyć daleko idące, bo tak jak wspomniałem, w sytuacji, w której byśmy nagle znaleźli się, dlatego mówiłem o procesie, bo nagle byśmy się znaleźli w sytuacji 35 godzin bądź 32 godziny, czyli czterodniowy tydzień pracy i z dniem któregoś pierwszego jakiegoś miesiąca byłoby to wprowadzone w skali ogólnokrajowej, przewiduję więcej problemów niż korzyści.
Dobrze, mamy kolejny komentarz na YouTubie, tym razem bardzo krótki, jak dla mnie science fiction. A mamy też telefon od pana Mariusza. Panie Mariuszu, witamy serdecznie. Otwarta antena jest pana, słuchamy.
Dobry, ja mam takie jedno pytanie, bo ja oczywiście mam drugą grupę inwalidztwa. Jak ja właśnie pracowałem kiedyś w latach 90., to cały etat był u mnie 7 godzin, bo to właśnie jak wszyscy 8, to 7 godzin. A teraz po tej zmianie, jak teraz wszyscy będą 7 godzin pracować, to na drugiej grupie inwalidztwa to będzie 6 godzin, czy jak to będzie po prostu, bo do tej pory jak wszyscy by pracowali 8 godzin, to na drugiej grupie inwalidztwa jest 7, i po prostu a pół etatu to jest nie 4, tylko 3,5 i nie ćwierć, nie 2 godziny, tylko półtorej godziny albo godzina, ale cały etat na drugiej grupie inwalidztwa to był 7 godzin, to teraz chyba będzie 6, czy to nadal, teraz już wszyscy tak będą, to proszę o odpowiedź.
Dziękujemy panie Mariuszu. To raczej chodzi o pewnie panu Mariuszowi o ten 7-godzinny tydzień pracy w Lesznie u pana w Urzędzie Miasta.
To ja mogę. Tak, to ja mogę odpowiedzieć, panie redaktorze, bo myśmy ten temat rzeczywiście też analizowali i muszę powiedzieć, że tak, tutaj telewidz ma absolutnie rację.
Natomiast tak.
Te osoby, które mają orzeczenia, pracują w Lesznie w tej chwili po 6 godzin dziennie i mają też te dodatkowe dni urlopowe, które przysługują im z ustawy. Także wszyscy pracownicy pracują po 7 godzin, natomiast ci, którzy mają orzeczenia, pracują po 6 godzin i to jest dla nich pełen etat pracy.
7 godzin. Pan prezydent.
7 godzin dla pełnosprawnych i 6 godzin dla tych, którzy mają orzeczenia.
Tak. Dobrze, panowie, a teraz pytanie takie, <clears throat> jeżeli chodzi o przyszłość. Dajmy na to, że wprowadzamy czterodniowy tydzień pracy. Młodzi ludzie zaczynają pracować w tym systemie. Czy to się potem nie odbije na wysokości emerytur czy na rentach? To jest daleka przyszłość dla wielu osób, które ma 20 parę lat, 30 parę lat, ale jednak przyszłość, która ich w końcu spotka. Panie profesorze, myśli pan, że to może wpłynąć negatywnie?
To rzeczywiście, panie redaktorze, porusza pan kwestię niezwykle trudną do przewidzenia ze względu na to, że wszyscy wiemy, że nie tylko w Polsce, ale w całej Europie, czy nie tylko nawet w Europie, system ubezpieczeń społecznych jest w bardzo trudnej sytuacji. Nam bardzo trudno przewidzieć nasze emerytury. Zakładam, że my jesteśmy jeszcze z panem prezydentem bardzo młodymi ludźmi, ale też już musimy o tym myśleć. W każdym razie jest i tak ciężko przewidzieć, jak to będzie z naszymi emeryturami ze względu na skalę zadłużenia systemów ubezpieczeń społecznych. Natomiast przy skracaniu w chwili obecnej czasu pracy, to z perspektywy młodych ludzi, co będzie za 25, 30 czy 40 lat, naprawdę bardzo trudno przewidzieć i ciężko mi teraz w sposób, powiedziałbym, wiarygodny prognozy formułować na taki okres. Moje przeczucie prywatne jest takie, że oczywiście tak. My mamy ze względu na niż trudną sytuację demograficzną co do zasady, no, mówi się, że do 2000 bodajże 40 roku, jeżeli dobrze pamiętam, bo nie byłem przygotowany o pytania do demografii, natomiast do 2040 roku stosunek osób w wieku produkcyjnym do osób w wieku emerytalnym będzie 1 do 1 i to spowoduje, że jedna osoba pracująca będzie pracowała na jednego emeryta, no to nie może się skończyć dobrze. I w tym wypadku, jeżeli jeszcze będziemy skracać czas pracy, czy ruchy dotyczące wieku emerytalnego, bo taka jest presja społeczna, no to można przewidzieć, że te młode osoby, dzisiaj młode osoby będą miały z systemem emerytalnym czy z własnymi emeryturami dosyć duży problem.
Dobrze, panowie, to jeszcze tytułem podsumowania, bo powoli czas nam się programu będzie kończył, a pewnie to podsumowanie troszeczkę też potrwa. Podsumowanie, rozumiem, że obydwaj panowie jesteście raczej za tym, żeby tego nie wprowadzać na siłę, żeby to miało swoje ramy czasowe. Panie profesorze, może najpierw pan.
Tak, zdecydowanie tak. Jestem za pełną dobrowolnością. Funkcjonujemy w gospodarce wolnorynkowej i w takich sytuacjach interwencjonizm państwowy może i przede wszystkim takie, jak to się mówi trochę niepoprawnie gramatycznie, sztampowe rozwiązania nie przysłużą się zarówno od strony gospodarczej, jak i społecznej. Oczywiście przy założeniu, że te rozwiązania są jak najbardziej akceptowalne i uważam, że korzystne dla wielu przedsiębiorstw. Jestem jak najbardziej za. Raz jeszcze gratuluję panu prezydentowi rozwiązania w Lesznie i uważam, że to są świetne praktyki. Natomiast narzucanie odgórnej w formie rozwiązań legislacyjnych, systemowych, ja jestem osobiście temu przeciwnikiem.
To panie prezydencie, jeszcze od pana zdanie. Rozumiem, że jeszcze za wcześnie, jeszcze trzeba poczekać lub poobserwować, jak to wygląda pilotażowo.
Bardzo dziękuję panie profesorze za miłe słowa. Ja przede wszystkim chciałbym wyrazić ogromną satysfakcję, że od tego roku już nie tylko mówimy, ale rzeczywiście wdrażamy te rozwiązania w praktyce. Cieszę się z tego pilotażu ministerstwa i głęboko wierzę, że przyniesie to te efekty, na które czekają wszyscy zatrudnieni, nie tylko w Urzędzie Miasta Leszna, ale wszyscy zatrudnieni. I tutaj absolutnie z panem profesorem jesteśmy zgodni, że trzeba dać możliwość elastycznego podejścia. Pamiętamy przecież, że była tak zwana praca weekendowa, w której pracowaliśmy tylko w sobotę, w niedzielę i w piątek, więc tych form jest naprawdę mnóstwo. Dajmy szansę przedsiębiorcom, żeby również tym elastycznym czasem pracy mogli zachęcać potencjalnych pracowników do podjęcia zatrudnienia właśnie u nich.
A jak będzie rzeczywiście, drodzy państwo, to oczywiście czas pokaże, no i pewnie decyzje rządu i poszczególnych ministerstw również.
Pełna zgoda.
Drodzy państwo, przypomnę, że naszymi gośćmi byli dziś prezydent Leszna Grzegorz Rusiecki. Dziękuję serdecznie za obecność online, ale zawsze.
Dziękuję również.
I tak samo też pan profesor Marcin Gołembski z Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu. Również dziękuję serdecznie, że był pan z nami.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam wszystkich Państwa serdecznie, pana redaktora.
Dziękuję serdecznie, a już za chwilę, drodzy państwo, główne wydanie Pulsu Dnia, na które oczywiście już teraz serdecznie zapraszam.